To wtedy to jest na uczcie u Mateusza, celnika, którego Jezus powołał, celnika, którego najpierw rozgrzeszył, któremu pokazał przestrzeń do działania, w którym zobaczył dobro, w którym zobaczył przyszłego ewangelistę, w którym zobaczył przyszłego męczennika. Nikt w całym Kafarnaum nie miał takiego wzroku. Nikt w ten sposób nie widział Mateusza. A Jezus go takim zobaczył. I Mateusz go zaprosił do siebie na wieczerzę. I siedzą, i ucztują. A co mają robić? No i przychodzi kilku ascetów. Możecie sobie popatrzeć w lusterka. O, no tak. My pościmy, a ci się bawią. Pretensja do ludzi, pretensja do Jezusa, pretensja do Jego uczniów i pretensja do tych, którzy siedzą z Nim przy stole, że się cieszą i świętują nawrócenie Mateusza. To jest taka pretensja, którą ja na swój własny użytek nazywam postawą starszego brata, nie? Mam nadzieję, że mój brat nie będzie tego oglądał, nie jest starszy. Nie chodzi o mojego starszego brata, chodzi o starszego brata z Ewangelii Łukasza z 15 rozdziału. Nie? Młodszy to jest syn marnotrawny, a starszy to jest nie marnotrawny. On jest w domu, tatę kocha, nigdy nie uciekł, nigdy nie narozrabiał. Nie? Tylko jak przychodzi ten, który nagrzeszył, który uciekł z domu, a ojciec urządza wieczerzę, no to ten mówi, to ja tam nie wchodzę. Fanaberie. Wrócił twój syn, który przepuścił twoje pieniądze z nierządnicami, a ty dla niego zabiłeś utuczone ciele? To jest taka pretensja do dna faryzejska, pretensja o radość z czyjegoś nawrócenia. Nie ma czego świętować, nie? Ty kawał drania przecież. Jest przedziwne, jak my potrafimy zepsuć komuś radość z tego, czego doświadczył z Boga.
I że nawrócenie Mateusza nie jest żadnym problemem dla Jezusa, ale dla wszystkich, którzy żyją w Kafarnaum, to jest potężny problem. I jak się okazuje, wcale nie dla faryzeuszów. Faryzeusze już się zdążyli oburzyć. To jest fragment przed tym, który dzisiaj słyszymy. Wcale nie powrót Jezusa z Gadary, tylko właśnie oburzenie faryzeuszów, bo wasz nauczyciel je i pije z grzesznikami i z celnikami. Nie? Faryzeusze się oburzyli, a teraz się burzą uczniowie Jana. Super pobożni, wspaniali ludzie. Nie?